Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z obiecanym filmikiem, a mianowicie jak wygląda moja torba do szpitala. A tak właściwie to dwie torby do szpitala. Pokażę Wam garść porad, co i jak, co mi się sprawdziło w poprzednim porodzie, jakie mam po prostu doświadczenia. Także lecimy z tematem. Nauczona doświadczeniem z poprzedniego porodu, nie spakowałam się teraz w jedną torbę, tylko od razu w dwie. A mianowicie spakowałam sobie o taką przyjęciową torbę do szpitala i taką o oddziałową. Jak widzicie, nie jest wcale duża, nie potrzebuje wiele, także zaczynamy. Co się znajdzie w takiej torbie oddziałowej? To jest taka torba, która będzie Wam towarzyszyć w czasie przyjęcia do szpitala, ale także i w czasie porodu. Więc tutaj są takie naj, najpotrzebniejsze rzeczy. Taką torbę będziecie mogły też zabrać ze sobą do szpitala, gdyby coś się stało, co było w poprzednim filmie. I właśnie gdyby coś się stało, to zawsze taką torbę hyc i można lecieć. Więc co się znajduje w takiej torbie? Pierwsza rzecz, dokumenty. Wszystko spakowane, wszystkie wyniki badań, numer N I P waszego pracodawcy, tak dalej, żeby wszystkiego nie szukać, więc wszystko w takiej teczce w zasięgu ręki. Kolejna rzecz, bez której ja nie mogę się obyć, to glukometr i insulina. Także takie rzeczy u mnie w torbie na pewno będą musiały się znaleźć. Kolejna rzecz. Od razu Wam mówię, że wszystko właśnie mam zapakowane w takie folióweczki, żeby w razie co, gdyby coś się wylało, nie daj Boże, gdyby gdzieś bym położyła na mokrym, żeby wszystko było suche, czyste i gotowe po prostu do użycia. W takiej torbie przyjęciowej mam skarpetki, szlafroczek cieniutki i jedną koszulę. I to w zupełności wystarcza na pierwszy dzień, czy przyjęciowy, czy w czasie, kiedy po prostu rodzicie. Akurat w moim szpitalu, w którym zamierzam rodzić, będzie koszula osobna do porodu, ale taką po prostu już paczuszkę mam na w razie co, bo nigdy nie wiadomo. Stop! Od trzech dni jestem w szpitalu i jest jeszcze jedna rzecz, którą warto ze sobą zabrać, a są to bawełniane majtki. Nie te zwykłe poporodowe, takie, które ze sobą zabieramy, które będą nam służyły do porodu, ale te zwykłe bawełniane. Nie wiemy, jak będzie przebiegał nasz pobyt w szpitalu, bo nie wiemy, czy spędzimy tu kilka dni, czy kilka tygodni. Bo ja myślałam, że przyjadę po prostu tylko na poród, cyk i będzie gotowe, a tu jednak nie. Jest inaczej niż z dziewczynami, inaczej niż się spodziewałam. Kolejna rzecz, bez której nie mogę się obyć, to klapeczki.
Tutaj takie japoneczki, najtańsze po prostu z Pepco. Butelka z wodą, tutaj mam taką filtrującą. W czasie pierwszego porodu z dziewczynami to praktycznie codziennie była woda po prostu mi donoszona, bo tak mi się po prostu chciało pić. A teraz stwierdziłam, że po prostu zakupię sobie taką butelkę i w razie co mogę ją sobie uzupełnić i nie ma żadnego problemu. Po prostu coś takiego. Niby miały zejść maseczki, ale taki pakiecik maseczek na w razie co musi być. Wiadomo, jak to jest w czasie porodu, a w czasie porodu każda z nas na pewno chce wziąć prysznic. Po prostu zrelaksować się pod tym prysznicem, odpocząć, ulżyć sobie w bólu, więc ręczniczek do wycierania się. A także, uwaga, bo ja nie zabieram dwóch par klapek, jakichś dodatkowo na oddział i dodatkowo po prostu na pod prysznic klapki, tylko biorę jedne. Więc ja w moim przypadku biorę jeszcze taki zestaw dwóch ściereczek, którymi będę mogła po prostu sobie wytrzeć klapuszki, żeby nie latać w mokrych. Nauczona doświadczeniem mojego poprzedniego ośmiodniowego pobytu w szpitalu razem ze skurczami, zaopatrzyłam się też w taki wentylatorek. Niestety na salach nie było żadnej klimatyzacji, więc takie coś na pewno w, w, te, w te fale upałów się przyda, żeby się odświeżyć. Was też. Ostatnia rzecz z torby, takiej przyjęciowej, to kosmetyczka. W kosmetyczce też wszystko mam tak pakiecikowo spakowane, żeby po prostu nic się nie wylało, nic mi nie zachlapało. Także takie płynne rzeczy sobie pozamykałam w takie strunowe woreczki. Pierwsza rzecz, szczotka do włosów. Na pewno się przyda, no bo musimy przecież czymś uczesać te włosy, tak? Spiąć je. Gumka do włosów. O właśnie, nie mam spakowanej gumki do włosów, widzicie? Także y, kolejna rzecz, którą muszę dopakować, to na pewno gumka do włosów. Z kolejnych rzeczy chusteczki higieniczne. Potem w taki pakiecik mam spakowaną szczoteczkę do zębów, a także mini pastę do zębów, żele pod prysznic, mydełko, y, szampon, krem do twarzy y, i żel antybakteryjny w jednej torebce. I myślę, że to w zupełności wystarczy. Sobie poprzepakowywałam to do takich mini opakowań, które miałam stare, niepotrzebne i zużyte. Tutaj tylko chyba szamponik nowy kupiłam. Coś, bez czego na pewno się nie obejdzie, czyli taki dezodorant w kulce. Kolejna rzecz, która w poprzednim porodzie uratowałaby mi życie, a jej nie zabrałam, to Nawilżany papier toaletowy. Nawet sobie nie wyobrażacie, jakie ja miałam hemoroidy po pierwszym porodzie. Po tym całym parciu tak dalej, to podtarcie się po dwójeczce to była katastrofa. A wiadomo, jakiej jakości zazwyczaj jest papier w szpitalach, więc taki mięciutki, nawilżony papier na pewno Wam pomoże. Dodatkowo do podmycia się, uwaga, taką buteleczkę do irygacji nosa. Czyli napełniacie po prostu ten pojemnik wodą, siadacie na toalecie i pod ciśnieniem sobie wszystko tam obmywacie, niczego nie dotykacie po porodzie, jest bezpiecznie, jest higienicznie, bo jest wszystko obmyte i się nie martwicie, bo nic nie musicie tykać, nic was nie boli, nie ciągnie, nie szczypie. Coś idealnego. Gdyby zatrzymały was na patologii ciąży na trochę dłużej, no to ja y, używam wkładek y, do bielizny, ponieważ moje upławy w tej ciąży to jest tragedia, więc bez wkładek tutaj się niestety nie obejdzie, więc kilka takich po prostu wkładeczek mam spakowanych. Kolejna rzecz, którą zakupiłam na w razie co, bo nigdy nie wiadomo. Nastawiam się na poród naturalny, ale nie wykluczam cesarki. A że nie wykluczam cesarki i ewentualnego nacięcia krocza, to zakupiłam Bliznasil. Podobno y, fajnie leczy blizny, łagodzi i tak dalej, więc kolejna rzecz to Ginexit pianka. Czytałam dużo opinii. W pierwszym porodzie używałam Tantum Rosa. Jakoś nie zauważyłam jakichś, nie wiem, super ekstra y, rzeczy po tym. A tutaj y, podobno to y, nie dość, że oczyszcza fajnie, to także y, łagodzi ból, ponieważ działa trochę chłodząco na krocze. Także myślę, że może się sprawdzi. Zobaczymy. Mam nadzieję, że tak. Bo jeśli mnie internety oszukały, to normalnie będą złe. Prawdopodobnie to zapewnia szpital, ale różnie bywa, więc ja wolę się na to przygotować. I w, taki, w takim y, małym woreczku sobie przygotowałam jeden podkład poporodowy, a także majtki poporodowe w kosmetyczce, takiej małej przegródeczce tu z przodu. Mam przygotowane takie y, rzeczy najpotrzebniejsze i widzicie, znalazłam gumeczkę do włosów. <laughs> Także jest spakowana. Zapomniałam, że ją po prostu tu włożyłam. Na poporodzie mam przygotowany pakiet witaminek, które zażywałam także w trakcie ciąży. Pomadka y, ochronna do ust, a także trzy saszetki Felmaltikera na rozkręcenie laktacji. Także tyle z torby przyjęciowej, a teraz przejdziemy już do torby oddziałowej. Co ja tam schowałam? Jak widzieliście, moja torba oddziałowa wcale nie jest duża.
A to dlatego, że szpital właśnie, w którym będę rodzić, bardzo dużo rzeczy zapewnia i dla matki, i dla dziecka. Ja zabrałam tylko kilka najpotrzebniejszych rzeczy, i które myślę, że na pewno się przydadzą, bo to różnie bywa, a wolałabym je po prostu zabrać. Pierwsza rzecz na wierzchu. Torba z przekąseczkami. I mam tutaj, już Wam mówię, wafle kukurydziane z amarantusem i solą morską. One są przepyszne. Ja bym je mogła jeść tonami i są bez cukru, bez glutenu, tak dalej. Także fajna, że tak powiem, przekąseczka. Dwa musiki w tubce. Podkradłam dziewczynom coś, co kocham i uwielbiam. A po porodzie na pewno będę miała na, na to zachciankę. Czyli barszczyk taki do rozpuszczenia instant. Batoniki musli bez cukru. Wzięłam z każdego smaku po jednym. Zobaczymy. Mam tutaj spakowaną najlepszą czekoladę na świecie. Więc jeśli jeszcze jej nie próbowaliście, to jest do dorwania w Lidlu. Polecam. Jest przepyszna. Już mnie korci, żeby ją schrupać, a nie mogę. Dodatkowo jeszcze dwa lizaczki, które też zakosiłam dziewczynom, bo a nuż się przydadzą. A dziewczyny nie będą miały mi tego za złe, bo mają słodyczy aż nadto. Kolejna rzecz z mojej torby to jeszcze nie odpakowane, jeszcze nie wyparzone ani nic. Także taki kolektor do mleka w razie gdyby z jednej piersi dziecko jadło, a z drugiej po prostu tryskało nie wiadomo jak. Także taki kolektorek się przyda. Nie wiem, czy użyję, ale na w razie co wolałam po prostu spakować. Co tu mamy dalej? Oczywiście mam wszystko już popakowane takie, w takie seciki. Nie będę po prostu tego wypakowywać, wybaczcie, i pokazywać, ale tu mam spakowane sztućce, kubek, jeden mały talerzyk, woreczki śniadaniowe. Dlaczego woreczki śniadaniowe? Otóż, jak wiecie, w polskich szpitalach ta kolacja to jest dużo za wcześnie, żeby po prostu ją zjeść. Bo na przykład tutaj w szpitalu, w którym byłam teraz ostatnio, kolacja była o godzinie między szesnastą trzydzieści a siedemnastą i to było stanowczo za wcześnie, żeby potem całą noc, żeby do godziny dziewiątej po prostu wytrzymać. Więc ponad dwanaście godzin bez posiłku. Także takie kilka woreczków śniadaniowych, żeby sobie wrzucić po prostu chlebek, żeby się tam nic nie ten. I reszta kolacji, czy tam do lodówki sobie wsadzicie na oddziale, czy nawet jak sobie postoi chwilę, to po prostu nic się nie stanie do tej dziewiętnastej.
A lepiej zabrać, niż potem płakać, że coś się nie wzięło. Tutaj mam też spakowaną kawę, inkę karmelową i herbatkę. Polecimy z rzeczami, które są dla mnie stricte. Czyli kolejny dodatkowy ręcznik. Jak widzicie, to są mini ręczniki, które nie zajmują dużo miejsca. To nie są jakieś super ekstra duże ręczniki, tylko takie po prostu troszeczkę mniejsze. I one są zrobione z mikrofibry, jakieś podobno szybko schnące. I w sumie są szybko schnące, bo jeden już przetestowałam w szpitalu i się sprawdził. Także yy, jeśli macie możliwość zakupu sobie szybko schnącego ręcznika, to naprawdę Wam polecam. Kolejna rzecz to majtki poporodowe i tutaj mam jeszcze spakowane wkładki laktacyjne, na w razie co, no nigdy nie wiadomo. Tutaj coś, czego nie wymagali w szpitalu, nie jest to niby potrzebne, ale ja wolę ze sobą zabrać. Taki pakiet tych podkładów poporodowych, takich do bielizny. Kolejna rzecz to podkłady na łóżko. Tutaj mam takie sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, żeby podłożyć pod pupkę, nie zakrwawić łóżka. Niby szpital zapewnia, ale ja przezornie wolałam tutaj cztery sztuki, trzy sztuki. Trzy sztuki sobie zabrać. I kolejna rzecz. I tutaj moja porada. Wszędzie w szpitalach piszą, że dwie koszule takie oddzie- pooddziałowe do karmienia wystarczą. Ale z mojego doświadczenia wiem, że to jest za mało. Rodziłam w zimę, a mimo tego, że rodziłam w zimę, to pociłam się jak prosiaczek i zabieram ze sobą nie dwie koszule, a pięć. My krwawimy tak, a krew zbyt łatwo nie schodzi z takich koszul, więc ja przezornie wolę się zabezpieczyć. W tym tu pakieciku mam oprócz koszul schowane też grube skarpety, na w razie co. Nie wiem, czy się przydadzą, ale wolę mieć po prostu. A także staniki do karmienia. Tutaj w takiej mini kieszoneczce, którą mam z boku tej torby, mam jeszcze spakowane lanomaść, czyli lanolina na suteczki, a także osłonki na piersi, na w razie co. Z dziewczynami mi się to nie przydało, ale nigdy nie wiadomo, więc yy, wolałam się zabezpieczyć i takie coś również sobie zakupić. Teraz przejdziemy do rzeczy dla dziecka. W szpitalu jedyne co wymagają to chusteczki nawilżane, a także ciuszki na wyjście. A ja ciuszków na wyjście też spakowałam w dwóch rozmiarach po dwie paczuszki. Jedne pięćdziesiąt sześć, drugie sześćdziesiąt dwa, bo nie wiem, jaki ten nasz chłopak duży będzie, więc wolałam, wolałam się zabezpieczyć i po prostu takie już pakieciki sobie spakować. I tutaj mam tak, półśpiochy, body z krótkim rękawem i kaftanik i czapeczkę. A nie wiem, jaka będzie pogoda, że tak powiem. Więc w razie co, jakby był upał, to po prostu te półśpiochy i kaftanik i czapeczkę sobie odpuszczam, a na wyjście ze szpitala Dzidzie przykryjemy po prostu takim muślinowym otulaczem i myślę, że to po prostu wystarczy. Kolejna rzecz dla Dzidzi to pieluchy tetrowe. Niby nie są wymagane do szpitala, ale moje dziewczyny były wielkimi ulewaczami od chyba trzeciej czy czwartej doby, trzeciej. Od trzeciej doby. Łucja to non-stop ulewała po każdym karmieniu, pomimo odbicia, pomimo wszelkich moich starań, to i tak jej się ulewało i to potwornie, więc ja tutaj pięć sztuk sobie spakowałam. Kolejna rzecz, niewymagana przez szpital, ale ja wolę je zabrać, ponieważ jak rodziłam dziewczyny, szpital zapewniał pampersy, ale chyba w czwartej dobie bodajże, a to były święta, coś tam było, że jest naprawdę mało pieluch i y, powinniśmy się zaopatrzyć. Tak, takie rzeczy się działy. Więc ja wzięłam sobie jedną paczuszkę małą, dwadzieścia sześć sztuk pampersa. I coś, co nie wiem, czy się przyda. Dlatego jest jeszcze niewyparzone, niewypakowane ani nic, czyli smoczki. Z dziewczynami do Asi się przydał, ponieważ leżała w inkubatorze, yy, tam panie próbowały ją uspokajać, tak dalej. Nic nie dawało rady. Od czasu do czasu sobie zaciągnęła smoczek, ale też rzadko, więc z dziewczynami akurat się przydał, ale ja akurat wolałabym uniknąć smoczka. Dziewczyny były bezsmoczkowe, jakoś sobie poradziłam. I ostatnia rzecz dla dzidziusia, taki mini Bepanten na odparzenia. Jakby się zdarzyły, czy coś się stało, to po prostu wolę mieć ze sobą. Niby szpital zapewnia coś tam, ale ja wolę zabrać. To jest wszystko, co mam spakowane. Mam nadzieję, że chyba wszystko spakowałam. Na pewno wszystko spakowałam. Dariuszku, trzymaj kciuki, żebym miała wszystko na pewno spakowane. Bo inaczej będziesz musiał dylać. No, to trzymajcie się ciepło. Pa! Teraz wszystko popakować z powrotem. Bo się zachciało nagrywać. Kurka siwa.